Za 2 minuty godzina czwarta, więc za 2 minuty startuję. Minus 2 stopnie, Sokołowsko. O, w tle widać mój samochód serwisowy. I w środku mój support się grzeje. No, chwila napięcia jeszcze i wreszcie start. I wtedy już się rozluźnię. Sokołowsko, godzina za minutę czwarta. Za chwilę start. Dystans 200 km do Lądka Zdroju. Głównym szlakiem sudeckim. Chwila jeszcze. Czwarta. To, lecę. Do zobaczenia na Przełęczy Jogowskiej. Pa. Kończę podejście na Bukowiec. Straszne to jest. Na dzień dobry od razu kilkaset metrów w górę. Non stop, bez żadnego wypłaszczenia. Ale przynajmniej się rozgrzałem. Mimo mrozu już jestem w jednej bluzie tylko. A, jeszcze chwila, ale... No dobra, i teraz już będzie łatwiejszy teren. Zaraz będę mógł znowu biec. Jestem na szczycie. Jest godzina gdzieś 4:30. 886. No to jakieś prawie 500 metrów w górę to było. Kolano mnie trochę boli od samego początku. Tylko to jest, tak mi się wydaje, tak trochę nadzieję mam, że to jest taki ból. Jakbym źle spał, źle ułożony, czy coś takiego. Może to się rozrusza. Lecę. Lecę dalej. Mogę biec. Jest przed piątą. Dotarłem na przełęcz Trzech Dolin. To światełko przede mną to pogrążona we śnie Andrzejówka. Chyba tędy. Andrzejówka. O. Także mijam Andrzejówkę, tu nie ma. Wszystko pozamykane na głucho. I lecę dalej.
No, dobiegłem do szosy. Pierwsze pasmo górskie za mną. Góry Kamienne. Teraz kilkaset metrów szosą i wbiegam na chwilę w Góry Wałbrzyskie, ale to nie liczę tego, bo to jest naprawdę taki rąbek tylko. Potem Głuszyca i ten. Za chwilę mam punkt, który sobie wczoraj zorganizowałem, bo mój support będzie mnie wspierał od 32 km. Także tu wczoraj sobie podjechałem wieczorem i sobie schowałem kilka żeli, baton i napój. Mam nadzieję, że nie zamarzł. Ciekawe. Ła, ale właśnie zaliczyłem glebę. Ła. O kurde. No tak to jest bieganie po ciemku. A włączyłem kamerę, bo chciałem nagrać, w jakim stanie jest mój punkt odżywczy. O. No i jest. No to żyje. Izotonik nie zamarzł. No to jest dobrze. To sobie dolewam, przepakowuję się, rozmasuję bolące miejsca i ruszam. Tam nic nie widać jeszcze. No mam nadzieję, że w ciągu godziny zrobi się już jasno. Jestem w górach Sowich. Cały czas wchodzę gdzieś na grań. Jak widać, wschodzi słońce. Ua! W końcu. Ale mi się ciężko mówi, aż mam szczękę zamarzniętą trochę. Ua. Zimno, rano się zrobiło zimno bardzo. Dobra, lecę dalej, jest ciężko, bo non stop pod górę. Cały czas się wspinam na góry Sowie i taki ładny widoczek mam. O wow, tam widać coś fajnego. Tutaj przede mną góry kamienne. Tu to są góry Wałbrzyskie. Ta kopa wielka to Borowa Góra. A tam widać Karkonosze. I ośnieżoną Śnieżkę. Ale pięknie. Nic, szkoda czasu, pędzę.
Jak widać, jestem na Wielkiej Sowie. Najwyższy szczyt Gór Sowich. To jest drugie pasmo w kolejności. Góry Kamienne już za mną. Wystartowałem zgodnie z planem. O 4:00. Było zimno jak diabli. No i teraz czeka mnie właściwie zbieg do Przełęczy Jugowskiej i tam mam pierwsze spotkanie z moim supportem. Także jakaś zupka będzie, coś ciepłego. I będę mógł trochę ciuchów tych z nocy zostawić. No, śmigam dalej. Soft flaski. Kalenica zdobyta. Drugi co do wielkości szczyt. W końcu mi się zaczęło dobrze biec. Naprawdę. Jest ładny dzień. No i naprawdę teraz to zaczynam patrzeć optymistycznie na mój plan. Dobra, bo jest szkoda zbiegu. Lecę. 54 km. Taki piękny widok jest na Srebrną Górę. Fortyfikacje. I tutaj fort, już nie pamiętam, Ostroróg? Chyba tak, jakoś tak to się nazywało. Ale czad. Srebrna Góra. Jestem zmasakrowany. Dobiegłem do Zieleńca. 1 308 kilometrów i 700 metrów milionów w górę. Idę się przespać. Oj, długo nic nie nagrywałem. Kończę. Ale tak byłem zmęczony, że nie w głowie takie rzeczy. Takie widoki mam tutaj. A to jest podejście na halę pod Śnieżnikiem. Potem jeszcze tylko zbieg do jakiejś tam przełęczy, nie pamiętam jakiej. I ostatni podbieg na Czarną Górę.
Słów brakuje. Już mam chyba powyżej 180 km zrobione. W każdym razie blisko. Jestem na hali pod Śnieżnikiem. Tu za mną tonie w chmurach schronisko. Wyszło sporo więcej. Wyszło 1250 metrów. Muszę to sprawdzić. Strasznie wieje, strasznie zimno. Lecę. W końcu mogę biec. Ale wichura jest. No, dość ciężkie warunki. Jak czasami dmuchnie, to takie warunki są na Czarnej Górze. Chowam, bo mi zaraz wyrwie telefon z ręki. Końcówka zbiegu z Czarnej Góry. Właśnie dobiegam na przełęcz Puchaczówka i taki widoczek. Od razu widać, że jestem w górach. Ła. Nie uciekajcie. O, i po drodze chodzą. Jejku. Żeby je coś nie przejechało. Zbliżam się do Lądka. 5 kilometrów. 5 kilometrów z 200 zostało. Ale mam satysfakcję. Ale mam satysfakcję, naprawdę. Ach. A były momenty, że chciałem rezygnować. Albo skracać, albo coś. No nic. Jeszcze chwila. Się nada. Tratam. Ale ja biegnę dalej. Meta jest którą określiłem sobie na rynku w Lądku. Jeszcze 2 km 300 metrów.